Dzień dobry, dzień dobry kochani. No jeszcze nie jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć, kto wygrał w naszym konkursie. To robimy jednak dzisiaj wieczorem po siedemnastej, bo no, do, do tej godziny pracujemy. I dzisiaj będzie dużo live'ów. Tak jak teraz, e, zaraz pokażę, o co tutaj chodzi, co Damian teraz zrobi, ale po południu jeszcze będzie live o um, nowy peeling, który będziemy ninja. Więc e, trzy live, żebyście nie nudzili się na święta, żebyście coś mieli do oglądania. E, więc co teraz Damian robi? E, bardzo popularny, no, no wszystkie są prawie popularne, ale um, zabieg z firmy Aptos, nici firmy Aptos. Teraz Damian podniesie u pacjentki brwi z nici Aptos Needle. Są najsilniejsze nici, które mamy, żeby tą okolicę tutaj podnieść. No i są różne sposoby. Można na przykład kończyk tylko podnieść albo, albo tylko tu, ale pani zdecydowała, żeby jednak tą całość otwierać, żeby ładnie to oko otwierać. Um, ale co więcej, to Damian wam opowie, więc już idziemy patrzeć, co tam się dzieje i Damian, ja już idę, odwrócę kamerę i dzień dobry.
Cześć, witamy. Wielki Piątek. Już pewnie większość z nas dzisiaj nie będzie oglądała, ale może w wolnej chwili z, z jajkiem na kolanie, może gdzieś przejrzycie. Yy, słuchajcie, okres świąteczny zazwyczaj w naszym gabinecie jest przedświąteczny, jest dość pracowity z prostych względów. Wiele z Was po prostu ma kilka dni wolnego i, i okres rekonwalescencji, jaki po tych większych zabiegach i generalnie po większości naszych zabiegów jakiś występuje, ten okres rekonwalescencji poświęcacie sobie na siedzenie w domu w trakcie świąt. I, i jest to dobry, jest to myślę dobry pomysł, jeśli się krępujecie tych efektów bezpośrednio pozabiegowych, które po takich zabiegach jak nici Aptos no nie są takie, tak powiem, piękne i ja zawsze was uprzedzam. Większość z was myśli, że to jest wsadzenie paru nitek, pociągnięcie i za dwa dni idziecie sobie na, na tańce. No to tak nie wygląda. Im większy obszar, im cięższa skóra, im bardziej inwazyjne, im bardziej inwazyjne nici. Niestety ten okres pozabiegowy jest, jest dość uciążliwy. Zazwyczaj są to dwa tygodnie, tak naprawdę uprzedzamy do dwóch tygodni obrzęku, zasinień, nierówności, zaciągnięć, które niestety muszą troszeczkę mieć czas na regenerację. Oczywiście im lepsza skóra, młodsza skóra, bardziej zadbana, ten okres rekonwalescencji jest mniejszy i czasami ostatnio mieliśmy pacjentkę, która po pięciu dniach przyszła na kontrolę i prawie wyglądało już jakby, jakby nie było już, znaczy efekt był super, ale nie było takich tych niepożądanych objawów i na, nie było za dużo wiele siniaków, jedynie no bolesność, która rzeczywiście nawet do miesiąca, szczególnie w tych miejscach, tu widzicie wkłuć tej nitki w tych miejscach, no może się utrzymywać nawet do miesiąca, a książkowo i mówią i do trzech miesięcy, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadkie.
Nie było siniaków, nie było obrzęku. Hmm. Dla tych może, którzy już widzieli, tutaj już Damian wsadził już jeden nić.
Bo on tu robi takie projektowanie w kształcie litery M i U tak naprawdę.
Znaczy tak, nasza pacjentka jest przede wszystkim na podniesienie łuku brwiowego w całości, bo czasami niestety, znaczy czasami tylko wystarczy podnieść końcówkę, yy, końcówkę łuku brwiowego, ponieważ ta część przyśrodkowa jest mocno ufiksowana. Natomiast im bardziej skóra się starzeje, im większa, im większa wiotkość, to niestety całe czoło ulega wiotkości. Przychodzicie wtedy z dużym problemem upadania powiek. Przede wszystkim pierwszym etapem leczenia tej okolicy oka tak naprawdę jest podniesienie czoła, dopiero wtedy to, co zostaje, rzeczywiście warto usunąć chirurgicznie. Ym, no i w tym momencie też nasza pacjentka zdecydowała się na pierw podniesienie tak naprawdę od najwyższych pięter, czyli podniesienie czoła. Jest to najbardziej trwała technika. Mocujemy na takich dwóch punktach dwie nici, takie wiecie, jedna nić jest zaimplantowana częściowo, druga sobie czeka, za chwilę będziemy ją implantować na takich dwóch zaczepieniach z każdej strony, czyli łącznie cztery takie jakby nici trzymają ten łuk w całości. Niestety pierwsze dwa tygodnie do miesiąca jest, ponieważ dodajemy troszkę botoksu, ta okolica jest naprawdę nieruchoma, wyglądacie mocno przerysowani, mocno zdziwieni i ten pierwszy okres trzeba po prostu przeczekać po to, żeby ta nić jak najfajniej się zaimplantowała, że tak powiem, tam wrosła, zaczęła obrastać tym kolagenem. Ten najfajniejszy efekt będzie tak naprawdę po trzech czterech tygodniach, kiedy zaczyna wchodzić powoli delikatna mimika, kiedy schodzi obrzęk, kiedy ta brew wygląda bardziej naturalnie. Ta hiperkorekcja niestety jest wymagana, żeby ten efekt utrzymał się jak najdłużej i pytacie, czy jest to niezbędne. No jest to niezbędne. Jak nie zrobimy hiperkorekcji, to przyjdziecie za miesiąc, że nie ma efektu. I, i niestety wtedy dupa. W związku z tym, no, no tak to, tak to wygląda. Pacjentka nie cierpi, tak jak widzicie, jest pod kontrolą, kardiomonitor chodzi, dostała troszkę leków znieczulających, dostała antybiotyki. Yy, I mamy znieczulenie miejscowe, czyli tam, gdzie jest zaimplantowane, to naprawdę w tym miejscu tutaj nie boli. No, żeby ten, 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 ten zabieg był jak, naj, jak najbardziej komfortowy dla mnie i dla pacjentki. No i tak to wygląda, no mniej więcej.
No dobrze, to może pokaż, jak to nic wyjdzie, jak to wyciągniesz.
No. No to jest, to jest akurat...
Teraz będzie trochę drastyczne dla niektórych, więc
No tak, tak naprawdę to jest takie dzierganie delikatne, trochę, jak to mówią niektórzy, trochę szydełkowanie, można powiedzieć. Natomiast
ty dobrze, że babci nauczyła dobrze.
<laughs> no. I to jest jedna nić zakończona z dwóch stron takimi igłami.
No bo to jest jeden nić, który używasz, nie? No bo jak widzicie, był taki tutaj, gdzie sprojektowałem, zrobiłem, więc tu U, potem tu taki kształt M i tam znowu U.
Tak, dokładnie. Wszystko po to, żeby te wektory były zmieszane, tylko, tylko wektory, tylko wektory zmieszane pod kątami ostrymi zapewniają wysokie ciągnięcie.
Ja pójdę szybko na drugą stronę.
Wszystkie wektory, wszystkie kąty ostre i wektory pro, proste niestety mają słabe, słabe to ciągnięcie, w związku z tym Tak to, tak to wygląda.
Więc tak jak widzicie, miłe panie i panowie, to nie jest żadny kizi-mizi, tak jak Damian mówił. Często ludzie myślą, że wchodzą, wychodzą i już jest od razu efekt, jest pięknie, a to jednak jest bardzo konkretny zabieg, który no, trzeba się liczyć na to, że tydzień się nie wygląda za ciekawie.
Dokładnie. No i jedziemy drugą.
I teraz widzicie dlaczego, bo to no, niby nic niciem, ale no to jest ingerencja. To ciało obce, trzeba też wziąć antybiotyk.
Jest dość duża ingerencja.
W trakcie ta pacjentka dostała antybiotyk i do domu też dostaje receptę, żeby mieć antybiotyk oczywiście. No i na tyle. Chyba, nie?
Tak.
Tu już wchodzi drugie.
Wchodzi drugie.
Więc kochani, to by byłoby na tyle. Dzisiaj będzie dużo live'ów, bo będzie też live o peeling. Przedstawicielka też będzie dzisiaj, która coś o tym opowie, o tym peelingu. Więc, no i potem po siedemnastej zgłaszamy no w końcu, kto wygrał naszego konkursu. Co już mogę powiedzieć, że nie będzie tylko jedna nagroda, jednak będzie ich więcej. Więc pilnujcie naszą stronę i do zobaczenia. Chyba o peeling jest chyba o godzinie piętnastej, jak dobrze pamiętam, tak? O piętnastej i po siedemnastej oczywiście. Kto wygra konkurs, dowiecie się. Więc miłego dnia i do zobaczenia później. Pa, pa.